Witam, witam. Tutaj gra Sacred na Weteran Modzie. Oczywiście. Poziom niebowy, dziennik, życie, premie. Jest to przerobiony Mroczny elf rozwinięty na sztukę walki Eksplozja, którą mam na 449 poziomie. Regeneracja 0,6 sekundy. Co tu mam? Broń, tarcza. Jestem skupiony na pełnym secie Hurora. Tak to się chyba mówi poprawnie. Moje przedmioty. Jest to set połączony z rzadkimi przedmiotami, tak jak widać. Odporności, umiejętności, atrybuty, combo, sztuki walki. Tak jak mówię, korzystamy tym elfem tylko z eksplozji, czyli nie musimy odpalać ani wzmocnienia testosteronu, ani adrenaliny, może adrenalinę dla lepszej obrony, <clears throat> ale nie jest to konieczne. Jest to Mroczny elf na eksplozję. Zaraz sprawdzimy, jak spisuje się w walce. Regen jest znakomity, ponad pół sekundy, więc co tu jeszcze? Zhakowana Regina, jak widać pełny set, ognista kula, aktywacja, ale my będziemy się skupiać na bonusie i premii do obrażeń od ognia. Jak widać w tej chwili jest obrażenia od ognia plus 92%. Nie jest to dużo, ale nie jest też to mało. Wystarczy jak na razie. Udało mi się go przebudować <clears throat> w krótkim czasie. Zobaczymy, jak radzi sobie w walce ten mroczny elf. Co by tu jeszcze można było powiedzieć? Premia za przetrwanie 94%. Szybkość ataku, szybkość ruchu. Bonus do broni. Bonus do zbroi. Pełny set. Jest to bardziej taka, no troszkę hybryda, która potrafi też walczyć bronią białą za pomocą potężnego uderzenia, natarcia czy coś podobnego. Odbijanie pocisków, odbijanie magii.
Jakieś amulety jeszcze posiadam, mogą się przydać kiedyś. Zobaczymy. Odporności, no na truciznę może być ponad 10 tysięcy. Odporności na magię, ogień trochę mało, ale pójdziemy na taki teren, gdzie damy sobie radę. Zobaczymy, jak szybko eliminuje ten mroczny elf swoich przeciwników za pomocą sztuki walki eksplozja. Planuję podnieść poziom tego CA do powiedzmy 510, no może trochę więcej niż 450 jak teraz. Regen będzie i tak bardzo dobry, także powinno być jeszcze ciekawiej. Przejdziemy się na Pieczarkowy Pagórek, tak się chyba nazywa dokładnie ten obszar. I trochę pomordujemy robaków. <laughs> Dobra, zobaczymy, jak se radzi ten mroczny elf na eksplozję w terenie. Zapraszam na film. Jeszcze tylko dodam, co jest najważniejsze. Oczywiście w każdej postaci, którą tworzymy w grze Sacred, wiadomo, co jest najważniejsze. Na czym się trzeba skupić, to oczywiście wysysanie życia, mieć minimum 20%, to już wystarczająco dobrze będzie. Do wszystkich sztuk walki, jeśli walczymy bronią czy sztuką walki, to przydaje się bonus do obrażeń od danego żywiołu, zadawane zwiększenie obrażeń, otrzymywane obrażenia zwiększają zadawane obrażenia, mieć przynajmniej 150%, plus atak, krytyczne uderzenie, regeneracja specjalnych umiejętności, fizyczna regeneracja. Oczywiście jeśli walczymy postacią używającą czary, to wszystko pakujemy w umysłową regenerację oraz regenerację czarów. Szukamy przedmiotów z regeneracją czarów. Obrażenia od magii, od ognia, wiadomo, jak to wygląda. No, tutaj jest Dark Elf na eksplozję, która zadaje obrażenia fizyczne, ale głównie zadaje obrażenia od ognia. W tej chwili, jak widać, od mojej eksplozji wyciągam razem 330 tysięcy ponad, ogień 284 tysiące ponad, także wygląda to sympatycznie, plus dobry regen, także grać się będzie przyjemnie. Dobra, zapraszam.